Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam Kościół dzisiok daje do łozwazynio, a przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopłetni. Dzisiok, moi łastomili, mamy se już dwudziestą drugą niedzielę zwykłą, poczytamy Ewangelię ze czternastego rozdziału od świętego Łukasza, potem zaś będzie gotka o tym, jako mała Maryś babce Walerce prawdę powiedziała, no i na koniec to jest moje łazwazaniu. Piknie was zapraszam, posłuchajmy se, co w Ewangelii mamy. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci, ustąp temu miejsca, a wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu, a gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przesiądź się wyżej i spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, mówił także, gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Gotka o tym, jako mała Maryś babce Walerce prawdę powiedziała. Wicie, posła kiesik przed sumą mała Maryś z babką Walerką do kościoła. No i kiem Maryś zapytała, po co tak w cas idą, babka przykozała wnuczce, co by się modliła przed mszą i rozmawiała gorliwie z Pan Jezusem. No to mało górolecka Maryś, ino przekroczyła brabę, wleciała wartko do kościoła i usiadła se w ławce. Babka Walerka zaś witała się i klachała w kruchcie z sąsiadkami, potem szła dostojnie bez kościółek, na jakże, idąc do pierwszej ławki i niemiani dostojnie łozdawała skłony głową kumom na prawo i lewo, a z niejedną babą nawet zamieniła parę słów. Na koniec zaś usiadła se w pierwszej ławce i majestatycznie zaczyna wyciągać książeczki i święte obrazki z pokaźnej torebki i za pazuchy.
Kie Walerka już miała zamasyście się przezegnaj, mała Maryś wartko uczyniła znak krzyża i poderwała się z klęcek, widaj, i chcący wyjść. Kany idziesz, zgromiła ją babka. No przed kościół idę, poczekaj na dziadka. Klęko i modli się, godej z Pan Jezuskiem, pado Walerka babka. No to ja już sytko z nim obgadała, wypaliła wnuczka. Ta? Takoś mądro? Na swoje nieszczęście, wiecie, ciągnęła babka. To co ci powiedział Pan Jezusek? Ano różne rzeczy. Powiedział mi też, co by k tobie rzekła tako. Walerciu, tyś czasem nie zabocyła, do kogoś tucha przysła? I powiedział Pan Jezus, że będziesz wiedzieć, co to się oznacza. I dodała Maryś, wyskakując z ławki, a ja idę do dziadka na chór, bo tam chłopy se przynajmniej przydrzemią, kie zaś będzie nudne kozani. Tak sobie myślę, że Jezus przestrzega przed takim kokoszeniem się. Czasami można tak się zapomnieć w pokazywaniu innym, że się modlę, że jestem w kościele, że zapomni się o nim, o najważniejszym. A szkoda by było, żeby cała energia duchowa i emocjonalna i całe myślenie zeszło na pozerstwo. I chyba jeszcze o jedną rzecz prosi Jezus. Skoro przychodzi się na ucztę, to przychodzi się cieszyć, radować się z gospodarzem i z innymi. Kiedy się łazi między stolikami i przestawia innych według swojego poczucia sprawiedliwości, kiedy się wpada w udowadnianie innym, że ja tutaj powinienem siedzieć, mnie się to miejsce należy, bo to i tamto, to znika radość. I co z tego, że będzie sprawiedliwie, kiedy nie będzie radośnie? Może to jest myśl na niedzielną mszę, na ten tydzień. Ucieszyć się, że mogę wierzyć i radować się obecnością Jezusa razem z innymi.